Proszę Państwa, kelnerka Żoli przyniosła mi takie jedzonko. Zobaczcie, jajeczko, które się dosłownie rusza. No i będziemy zaraz jeść, tylko żeby to fajnie tak wyglądało, to chciałem, żeby to tak było incroyable. Czy to się nagra, zobaczymy. No i co, zaczynamy jeść. Muszę Wam pokazać, żeby
Tu peux. Attends, attends, on va envoyer Laura.
było lepiej widoczne.
Laura est Vas-y, tu peux montrer à Marc comment on présente le menu, tout ça, pour qu'il s'occupe du monsieur. J'ai ma collègue qui va s'occuper de vous, monsieur. Ok. Super.
Z papryczką. Gdzie ludzka stopa stanie, tam pokarm dostanie. Proszę zobaczcie. To jest tylko przystawka. Dzisiaj już jestem w drugim barze. Pierwszy raz obiad jadłem kebaba. A teraz jestem w prawdziwej restauracji. Italiańska, czyli włoska kuchnia.
Il a commandé? Plus tard.
Dobre smaki.
Ça marche.
Mogą zostać moimi smakami. To jest ta właśnie moja kelnereczka. Tam jest zarezerwowane. Rezerwę. No, 2 minutki to może wystarczy już nagrywania. Także widzicie. Hoka-hey i do przodu. Po francusku.
Canari alors. Il y a pas assez de vagues, je pense que c'est pour ça.
Oui,
Non, je pense.
Oui, l'acide et tout. Umami, c'est une autre saveur. Ouais, et c'est juste, ça veut dire en japonais savoureux. Et c'est
Chciałem jutro do Polski jechać, ale nie pasuje mi, wiecie. A, jeszcze jedno. Jestem w tej restauracyjce, żebyście widzieli. Tak się nazywa. Ale nie pasuje mi jutro. Pojutrze jest też autobus. Tak żebym Boże Ciało zajechał.
Jolie, a vous Oui, no, dites quelque chose.
Ah, bah bonjour, salut.
Oui.
Moi c'est Julie.
Jolie, Julie ou Jolie?
Comment?
Judy?
Julie.
Julie.
Julie, c'est mon prénom.
Julie, Julie. Oui, Julie i Janusz. Hoka-hey się widziało, Janusz Pijanka. No to moja dzisiejsza kelnerka. Serwejos.
Voilà.
Merci beaucoup. Poszła po drugie danie dla mnie.